Siemano, z tej strony Komson, witam się z wami w pierwszej kolejce Ligi Velocter. Dzisiaj jest ze mną Anshard.
Cześć, siemano.
Gramy Argentyna kontra Atletico. No, wydaje mi się, że Atletico da mi tutaj popalić. No ale może jednak będę się mylić. Może, może. Nic jeszcze nie jest pewne.
No. W takim razie ja jestem gotowy. I powodzenia.
No dzięki. I również życzę powodzenia. Jaki wynik typujesz?
<laughs> Wiesz co, wolę nie typować, ale powiedzmy, że remis. 2-2.
No, ja też tak stawiam. Coś w tym stylu. Sergio Kun Aguero. Zobaczymy, czeka. Zagranie do Pereza. Aj, stracił.
Jaj, to nie to miałem. Ale w sumie, skoro poszło.
Będzie gol, coś czuję.
Mandzukic, ach, te główki by... O.
Ej, co on zrobił?
Właśnie nie wiem.
Ej, dlaczego on dotknął tą piłkę i <laughs> w ogóle jej nie chciał złapać? Ale wypiąstkował. Wow. Messi, strata. Ojej, może być groźnie. O cholera. O nie!
Uderzenie jest 1-0. I chyba to Mario Mandzukic strzela tego gola, nie. No tak, jednak tak. Jednak.
1-0 przegrywamy. Zobacz, tutaj w ogóle obrońca nie wiedział, co się dzieje.
No, no.
Aj.
Oj, kurde. Co ja zrobiłem?
Ale byś miał akcję.
No, Mania.
Maria. Uuu!
Ho,
Widziałeś, jak przytargował.
No.
<laughs> Jak to wyglądało.
Na szczęście żółta, jeju. Gdybym miał ten mecz kończyć w dziesiątkę, to nie wiem.
Zobaczmy jeszcze na powtórce, jak tą głową przytarł. Nie no, jakby mu miała odpaść. Zobacz. Chyba w rzeczywistości to by kark złamał. Zobacz.
Oła, oła.
<laughs>
Dobra. Musiało boleć.
No nie, będzie teraz groźnie. Aguero, czy to jest ten moment?
O nie, nie.
Jest! 1-1.
Ajajaj.
Końcóweczka pierwszej połowy.
Tak, no. A się pogubiłem, kompletnie nie wiedziałem, co mam zrobić.
Brameczka do szatni, że tak powiem. Zejście do środka i gol. O cholera.
Cerci uderza i 2-1.
48 minuta, ładnie. Ale jak on się wywalił w ogóle ten obrońca? Kto to w ogóle był?
No. Znaczy Argentyna też nie ma jakiejś super obrony, więc...
No racja. Ech. O cholera.
Mario!
Wow, wow, wow.
Wow!
No, brawo dla twojego zawodnika, naprawdę.
No, ładnie to odbił. Aj. Aj. Aj, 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 aj.
Wow, 4 minuty trwają wieczność w FIFA.
Ach. Za późno. Za późno wciskałem wybrany klawisz. Messi! Ach. Wszystko poblokowane. No i koniec meczu.
No, było ciężko, <laughs> naprawdę.
Jasne, jasne. <laughs> Słychać ten sarkazm. Nie no, żartuję.
Nie, nie. <laughs>
<laughs> To by było na tyle.
O.
Pierwsze spotkanie wygrywa Anshard i to on zdobywa 3 punkty.
Tak, i naprawdę dzięki za mecz.
Ja również dziękuję. Do zobaczenia. Na razie.
Zobaczenia. Cześć.